Most people then, by firing and wiring the same thoughts, by making the same choices, by demonstrating the same behaviors, by repeating the same experiences and living by the same feelings and emotions, they're headed for a very specific, predictable future.
Większość ludzi, uruchamiając i łącząc te same myśli, dokonując tych samych wyborów, demonstrują te same zachowania, powtarzając te same doświadczenia i żyjąc tymi samymi uczuciami i emocjami. Zmierza to ku bardzo konkretnej, przewidywalnej przyszłości. A zatem w tych samych stanach nieświadomości nie zdają sobie sprawy z tego, że zapominają, że tworzą rzeczywistość.
And so what they don't realize in those unconscious states, they forget that they create reality. So let's just say that the pattern of doing this is something that you do every single day, and you've been doing it for the last 15 years.
Powiedzmy więc, że schemat robienia tego jest czymś, co robisz każdego dnia od 15 lat. A twoje ciało w określonym czasie zostaje zaprogramowane na określone zachowania.
Well, your body, in a certain amount of time, will be programmed into certain behaviors. It'll be on autopilot, making the same choices.
Będzie działało na autopilocie, dokonując tych samych wyborów.
And your body, which has been conditioned to be the mind now, is dragging you into the same future based on what you did in the past.
Twoje ciało, które zostało uwarunkowane teraz, by być umysłem, wciąga cię w tę samą przyszłość w oparciu o to, co robiłeś w przeszłości.
And we lose our free will to create to a series of programs.
Tracimy naszą wolną wolę tworzenia na rzecz serii programów.
So now the body is in a predictable future.
Obecnie ciało znajduje się w przewidywalnej przyszłości.
So the opportunity for an unknown new experience, a flow moment, can't take place because the body is preoccupied by anticipating the next known experience.
Możliwość zaistnienia nieznanego, nowego doświadczenia, momentu przepływu, nie może mieć miejsca, ponieważ ciało jest zajęte przewidywaniem kolejnego znanego doświadczenia. Najbardziej oczekiwane duchowe wydarzenie online. Dołącz do nas.